Jest to pierwsza wiata z systemem monitorowania odpadów. W środku mamy monitoring, mamy również wejście do wiaty, które jest zaczipowane. Nie będzie tutaj odpowiedzialności zbiorowej, jaka może zaistnieć w przypadku braku segregacji, tylko będzie odpowiedzialność indywidualna. My jako zarządca będziemy widzieć, kto tak naprawdę jakie odpady wrzuca do wiaty i będziemy monitorować, czy ta segregacja jest na prawidłowym poziomie.
W momencie wejścia do wiaty nasz system automatycznie przypisuje dany worek lub kilka worków do lokalu, czyli do osoby, która wchodzi z tym workiem do wiaty. Potem można łatwo zweryfikować tak naprawdę, jaki lokal, jak segreguje, czy to jest, segregacja jest poprawna, czy niepoprawna i tak dalej.
Każdy z mieszkańców dostał swój odrębny chip, swój odrębny login i hasło do logowania się w aplikacji, aby weryfikować swoje odpady, ponieważ wrzucane odpady będą w zaczipowanych workach.
System w środku zawiera specjalne anteny, które szczytują te kody z worków, ale całym sercem systemu to nawet nie są te anteny, tylko jest software, który analizuje te dane. Te dane są na zawołanie administratora po prostu dostępne. Potem z tymi danymi można różne analizy robić.
Jeżeli ktoś nie będzie segregował, to ta opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi wzrasta. Wzrasta z 15 zł za metr sześcienny wody, ponieważ w Augustowie mamy rozliczenie za odpady na podstawie zużycia wody, do 45 zł. Także jest to dosyć spory wzrost, ale myślę, że zmobilizuje to mieszkańców do segregacji odpadów.
Jest to program pilotażowy dzisiaj. To jest jedna wiata w Augustowie, pierwsza wiata w województwie podlaskim.